Witajcie. Oto kolejna część Zagrajmy w Skyrim, a to jest Lori, który w poprzednim odcinku zabił smoka i tutaj truchło leży. O, telefon się wyładowywuje. Miesza z nim. Tutaj leży truchło tego smoka. Szybko z niego skóra ogólnie zeszła. Zostały same kości. Jak widać, zginął w pozycji robienia kupy. No i taki sobie tutaj smok jest. Okradliśmy go, wzięliśmy kości od niego, bo są bardzo drogie i pewnie je gdzieś tam sprzedamy. I tak się teraz zastanawiam. Po pierwsze, w ekwipunek sobie zerknę, ponieważ myśmy chyba od Jarla dostali jakąś zbroję. Rzemieniowa zbroja pomniejszego zdrowia. Zwiększa zdrowie o 20. No właśnie, zwiększa zdrowie o 20, ale ma zdecydowanie mniejszy pancerz. Ale i tak ją ubierzemy. I tak ją ubierzemy. Skórzane buty, co my tu jeszcze mamy? Tarcza to nas nie interesuje, no i generalnie wszystko. Z broni nic tam chyba specjalnie lepszego nie znaleźliśmy. Topór mrozu to będzie do sprzedaży. No i dobra. Pokonaliśmy smoka i teraz zastanawiam się, co my mamy dalej robić. Zerknę sobie jeszcze w dziennik. Co tutaj mamy? Z różnych pomów z na temat zniszczonego zielonnika. To będziemy mieć w Białej Grani misję. Tu mamy wszystkie zaznaczone. Budzenie smoka. Złóż raport Jarlowi. No i właśnie, pasowałoby się udać do tego Jarla i go poinformować o naszym sukcesie. Ale zanim tam w ogóle do niego pójdziemy, no właśnie, tak sobie patrzę na mapkę. My się powinniśmy udać... Czy w ogóle to moglibyśmy sobie zwiedzić tą wieżę, jak już tu jesteśmy do końca? Gdzie tu jest wyjście? Tu jest wejście. Dzień dobry.
Pokazaliśmy temu smokowi, że nie warto zadzierać z białą granią, nie?
No dokładnie, dokładnie. Wyjście pokazali. Tu leżą jakieś zwłoki, więc sobie je przeszukamy. Tarcza strażnika Białej Grani. Nope. Rzemieniowa tarcza, nie? Łuk myśliwski. Nope. Stalowa strzała. No to to sobie weźmiemy na pewno. Hełm. Łuskowy hełm. No i kurczę, i zbroja strażnika Białej Grani. 26, czyli jakby taka... Łuskowy hełm bym sobie sprawdził. Sobie wezmę. Rzucę okiem. Jaki ja mam hełm? Skórzany hełm 14. Łuskowy 16. No to pewnie, że go zamieniamy. A tego to moglibyśmy w sumie wyrzucić.
Jeśli w ogóle można. Dobra, mniejsza z tym, niech sobie jest. <clears throat> Na razie w ekwipunku nie będziemy się zastanawiać.
Jestem dumny, że mogłem towarzyszyć ci w boju, smocze dziecię. Z tobą przy boku Biała Grań nie musi się niczego obawiać.
Dobra, dobra. Mhm. Proszę bardzo, od zera do bohatera i to w jakim szybkim czasie. Dobra, idziemy do góry. Tutaj może coś jeszcze jest. No coś się tu pali. Idziemy dalej. Idziemy na samą górę, może jakąś skrzyneczkę znajdziemy. W ogóle to podziwiamy widoczki. Nic tutaj specjalnie nie ma. Ale rzucimy okiem. Tam są jakieś ruiny takie większe. A my generalnie to powinniśmy się udać gdzieś... Mapka. O kurczę, sorry, dotknąłem mikrofonu. Tutaj. Zabij przywódcę bandytów. Będzie jeziorko. Po drugiej stronie jak patrzę. I za tym jeziorkiem będą ci bandyci. O, chyba tam. Dokładnie tam. Tam się musimy udać. Dobra, no to biegusiem w takim razie. Cyk. Idziemy na dół.
Jestem dumny, że mogłem towarzyszyć ci w boju, smocze dziecię.
Nie, powtarzaj się, chłopcze.
Z tobą przy boku Biała Grań nie musi się niczego obawiać.
Posprzątajcie te zwłoki tutaj lepiej. Przeskoczę go, żeby nie było profanacji. Dobra, gdzie to było? W którą to było stronę? Ja idę tu, bardzo dobrze idę. To będzie tu, no to...
Pokazaliśmy temu smokowi, że nie warto zadzierać z białą granią.
Jasne, jasne, wyście pokazali najwięcej. Do Białej Grani to my sobie jeszcze wrócimy, ale teraz tak, skradamy się, ponieważ warto sobie... Jaki ładny zachód słońca tutaj zaraz będzie. Warto się skradać, ponieważ jest szansa, że nam znowu umiejętność troszeczkę podskoczy przy okazji. To się można ukrywać nawet przed zwierzętami leśnymi, na przykład jeleniami. Jeśli nam się to faktycznie udaje, albo wilkami, to ta umiejętność nam wzrasta. Dlatego warto sobie zawsze iść w ukryciu. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Tutaj nic nie ma. Musimy dojść do jeziorka jakiegoś. Z tego co pamiętam, tam się jakiś wielki ogień pali. Kojarzę, że jak są takie wielkie ogniska, to gdzieś tam w pobliżu czają się giganty. O, to sobie weźmiemy. Korzeń nirnu. Takie rzeczy sobie bierzemy. Jeszcze się pobawimy troszkę w zielarstwo, pobawimy się troszkę w gotowanie, ale to trochę później, jak ktoś sobie jakiś potoczek płynie. No i oczywiście Luki, jak widzi wodę w grach, to... Ja generalnie gry <clears throat> oceniam po tym, jak wygląda w nich woda, szczególnie RPG. Uwielbiam. Na przykład grom, w której mi się ta woda tak wyjątkowo podobała, a gra już wcale nie jest nowa, to jest Gothic Trójka na przykład, nie wiem czy kojarzycie, pewnie tak, graliście nieraz. Strasznie duża, długa gra, ulubiona gra Megazajki. Tam ta woda mi się strasznie podobała. <clears throat> Tak, eksplorowałem sobie ten świat i co tylko widziałem jakąś wodę, to od razu tam chodziłem sobie brzegiem tego strumyczka i podziwiałem. Dobra, idziemy tutaj. Wykryto nas.
Ponura tafla odkryto. Dwa giganty. Dobra, my się jeszcze z gigantami nie będziemy mierzyć, bo generalnie to nie mamy z nimi szans. A w ogóle to... Że on już biegnie w moją stronę? Nie, oni coś innego tu znaleźli. Co oni tam znaleźli? Skradanie się wzrasta do 30. No i fajnie. To jak oni sobie poszli, to my szybko idziemy, korzystamy z okazji, spróbujemy skrzyneczkę otworzyć. Może się uda. Ekspert. Dobra, nie uda się. O, dzień dobry. Skóra kota szablozębnego. Bierzemy. To nie bierzemy. Efekt nieznany. To na razie olejemy. Dobra, generalnie idziemy sobie dalej. Nie wiem, czy dobrze idę. Ja to gdzieś tu na mapie powinienem widzieć. O tam, proszę bardzo. Mamuty wielkie. Gigantyczne. Patrzcie, jakie ładne zwierzęta. Dobry. A no nie atakuj mnie, ja jestem pokojowo nastawiony. No idę już sobie, idę. Jak uszami trzepie. Jak słoń. Dobra, tutaj gdzieś, tak? Zerknę sobie na mapę jeszcze, czy dobrze idę. No dobrze idę. Jestem już tuż, tuż. Tutaj zmrok zapada. I się fajna muzyczka zaczyna. Coś tam biegnie. Wykryto. Dobra, i to by pasowało łuk od razu wyciągnąć. Oj, kraby. Dzień dobry. Ej, on to ma małego. No nie chcę cię zabijać. A no ty mnie atakujesz pierwszy, no to cię zabiję. Atakujesz mnie, czy mnie nie atakujesz? Zdecydowanie mnie atakujesz. Sorry, krabku. Pancerz nie będziemy brać, bo to jakaś lipa jest. Hop. Tamtym odpuścimy. Mam nadzieję, że to nie była rodzina, bo mi smutno będzie. Do góry popodziwiamy jeszcze widoczki zachodzącego słońca. Kurde, jaka taka jest ładna. Jakby normalnie sam sobie gdzieś poszedł w górę albo w plener. Tak się czuję, jakbym sam zwiedzał.
No dobra, to tu. Obóz Cichych Księżyców odkryto. No i tutaj może nie być za łatwo. Tym bardziej, że mamy strasznie słabą postać. Dobry. Pali się i dziękuję, spali się. O, to przeżyła. A co ona mi zrobiła? Ktoś mi tu... To ty! O ty dziadu. Zaraz zginę, zaraz zginę! No właśnie, zginąłem. Patrzcie, jak zesztywniałem. Biedny Luki. Dobra, gdzie mam save'a najbliższego? Jeszcze raz. Nie odpuścimy dziadom. Tutaj jestem. Dobra, no to z buta szybciutko. Dasz ja cię podejść do sprawy zdecydowanie bardziej ostrożnie. Dobrze to idę w ogóle? Chyba dobrze. Dobrze. Mhm. No jest tam stosunkowo niebezpiecznie z tego, co widać. Żartów nie ma. Trzeba być ostrożniejszym. Tutaj ominiemy szerokim łukiem to obozowisko gigantów. No i zginąłem po raz pierwszy. Chciałem nie ginąć. Tak przez głupotę trochę zginąłem. Dobra, mniejsza z tym. Tym razem się uda. Dzień dobry. Tu jest jakiś mostek w ogóle. Można tędy z buta przejść. I ile tych mamutów. Tędy musimy iść. Hop. Wyciągnąłem mój super tajny łuk. Ktoś tu we mnie strzelał? No już we mnie strzela. A to dziad. Stójże w miejscu. Kurczę, teraz mnie wyszli. Z takiej odległości to ja go nie trafię przecież. Czy oni się schowali tam w krzokach?
A! Zdychaj. O, przeżył to. To mnie trafił. O, jeszcze ich <laughs> dwa wilki zaatakowały. No i macie ze swoje.
Nie mogę się doczekać, aż zajrzę do twojej sakiewki.
No nie, no znowu mnie atakują. Nie mogę się doczekać, aż zajrzę do twojej sakiewki. Wiem co, podprowadzę ich pod obóz gigantów. Palisz się, dziadu. Zdychaj, psie. O, idzie następny. No i padł. Jeszcze ze złości kraba zabijemy. O, jeszcze to przeżył. Do widzenia. Dobra, dwóch mamy z głowy. Łatwo nie było. Mikstura rycerza, tak? Tak. Zwiększa zdolność ciężki pancerz o 10 punktów przez 60 sekund. Weźmiemy, sprzedamy. Oj, znowu sobie taką pychokawę zrobiłem. Złoto 7, pewnie, że bierzemy. Futrzaną zbroję to olejemy, bo jest ciężka i nie będziemy jej w ogóle sprzedawać bez tania. No i tyle. To są rany po moich strzałach. Co to masz w ogóle w tej głowie, chłopcze? Strzała moja, patrzcie, jak mu się przebiła przez łeb. A tą strzałę mogę podnieść? Nie mogę. Szkoda. Dobra, idziemy dalej. To jest właśnie fajne w Skyrimie, prawda? Walczę tam, walczę tam z nimi, a tu nagle niespodziewanie do walki włącza się jeszcze trzeci przeciwnik. Tutaj w tym razem w postaci wilka. No i to co dużo gadać, troszkę mi pomogły. Chociaż kontrolowałem sytuację. Dobra, tutaj bandyta, który strzelał do mnie z łuku, więc będzie miał... Norski miód sobie weźmiemy, bo lubimy pić. Złoto 9, no właśnie, ale przede wszystkim strzały. To jest rzecz, którą potrzebujemy najbardziej. Myśliwski łuk olać. Idziemy dalej. Kraba sobie tam odpuścimy. Nic nam z niego. I co? Są tutaj następni? Dwóch już zabiliśmy. Tutaj jacyś byli chyba bodajże koło tego głazu się chowali, więc tutaj powinny gdzieś zwłoki leżeć. Są następni. To jest kolejny bandyta, który strzelał z łuku, więc bierzemy od niego strzały. No i wszystko. Cała reszta jest niepotrzebna do niczego.
Co my tutaj jeszcze mamy? Nic tutaj specjalnie już nie mamy. Trzech zabiliśmy, tak? Oczywiście troszkę z lekką pomocą wilków, ale zawsze. Dobra, teraz tylko ostrożnie. Obóz Cichych Księżyców odkryto. Teraz zastanawiam się, byśmy sobie tutaj weszli. Cyk. Tutaj tych strażników już zabiliśmy, więc oni nam raczej zagrażać nie będą. Pasowałoby sobie, co tutaj jest dobrego. Stek z łososia. No to pewnie, że bierzemy. Będziemy to później sobie robić na ogniu. A miseczkę to nie wiem, po co wziąłem, no ale dobra. A tu co macie? Pieczone ziemniaki weźmiemy, ale będzie uczta. Kawałek zielonego sera weźmiemy. Opiekane pory też weźmiemy. Tutaj łosoś bierzemy. I trzeci łosoś bierzemy. Takie jedzenie to pewnie specjalnie dużo nie kosztuje, ale zaraz będziemy eksperymentować i robić jakieś potrawy. Tam jest jakieś wejście. I od niego bym zaczął. Tak naprawdę. Można tam wejść do niego? Zobaczmy. Nie można. Ale tam jest skrzyneczka. Nie ma tu jakiejś gałki albo co? Nic takiego nie widzę. Dobra, pewnie wejście będzie z drugiej strony gdzieś. Wejdę tędy? Nie wejdę tędy, muszę naokoło zasuwać. I znowu piękny zachód słońca. Uwaga, wchodzimy. Obóz Cichych Księżyców. Tu może być bardzo niebezpiecznie. I zapewne będzie. Teraz ostrożnie, powolutku. Uważając na pułapki.
Może tym razem zdołam spłacić nagrodę za moją głowę. Wejdę do miasta jako wolny człowiek.
Proszę bardzo. Chyba jednak nie zdążysz spłacić tej nagrody, kolego. Coś mi się zdaje, wydaje. Tam na dole ktoś jest.
Mogłem się domyślać, że kłamała. Mówiła, że na mnie poczeka. Ale one nigdy nie czekają.
One nigdy nie czekają. No właśnie, spokojnie, spokojnie. Niektóre jednak czekają.
Tutaj można się przespać. Co oni tutaj mają w ogóle? Miodu mają dużo. Tego miodu to już nie będziemy brać, bo
Muszę zacząć nosić nóż w bucie. Ciągle mnie ktoś rozbraja.
zaraz zostaniesz rozbrojony po raz kolejny. Kolejny i ostateczny. Tutaj na stoliku coś jest? Nie ma nic. O.
Zabiję go, jeśli jeszcze raz tak się do mnie odezwie, to padnę go we śnie, albo zatruję.
Kurde, nie trafiłem. Dobra, trafiłem. Uwaga, biegnie. Jakiś, ale mnie nie widzi. Dziękuję. Przywódca bandytów nie żyje, dostał od hitu. Lub hita. I o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, teraz się poskradamy. No jeszcze troszkę. Zobaczymy, czy czegoś tam nie ma. Skradaj się. A jest jeszcze.
To dopiero potęga. Na pewno mają jakieś tajne,
Żelazny topór, lipa, pieniądze bierzemy, futrzana zbroja, lipa. Żelazna strzała nasza bierzemy.
co zmieniają drewno w złoto. Też bym chciał zamienić drewno w złoto.
Jakiś szaleniec. Wytrych, złoto, żelazna strzała. A resztę ma standardowy zestaw bandyty, którego nie potrzebujemy.
To dopiero potęga. Na pewno mają jakieś tajemne czary, co zmieniają drewno w złoto.
Dobra.
No, też bym chciał zamienić drewno w złoto.
Gdzie on jest?
Miód, miód, miód. Mam zabijać, by móc od czasu do czasu się napić? Głupie pszczoły i głupi miód.
Zdychaj, bandyto. Przyleci jeszcze jakiś? Nie przyleci, tu jest wyjście. Dobra, to wrócimy sobie, przeszukamy jeszcze dokładnie tą jaskinię. A może coś znajdziemy. Skrzeczka jest na jakim poziomie? Kufer, znaczy się jest otwarty całkowicie, więc bierzemy go. Mikstura wojownika druga. Bierzemy, oczywiście, sprzedamy.
Broń jednoręczna zadaje o 20% obrażeń więcej przez 60 sekund. No i fajne, 58 zł, jeszcze lepiej. A co my tu jeszcze mamy? Beczki mamy. Z czym są te beczki? A tu co, jabłuszka? Stolec chochlika. O fuj! Jak to stolec chochlika, jak to przecież grzyb jest jakiś. Pusta beczka. Pomidorka weźmiemy, chociaż tak wygląda troszkę na zeschniętego. No i tam już z tyłu chyba nic nie ma. No nie ma nic. Dobra, sobie rzucę jeszcze na mapę, jak to dokładnie wygląda. Tędy weszliśmy, zbadano. I wyjdziemy tędy do głównego jakiegoś holu. No dobra, no to idziemy. Siekiera drwala. Tutaj sobie jeszcze rzucimy okiem, co on miał. Miał wytrych, miał złoto, miał łuk myśliwski, lipa. Futrzane karwasze, żelazna strzała bierzemy. 125 sztuk mamy. No i na dobre nam wyszła ta eksploracja tutaj. Żelazne drzwi, czeladnik. No i zaczynają się schody. A, jak jestem świetny w otwieraniu zamków. Dzień dobry. Jest tu kto? Nie ma tutaj nikogo. Proszę bardzo, tu jest wajcha do zamykania tych drzwi. No właśnie, żebym tego nie żałował zaraz czasem. Co my tutaj mamy? Łopanie, księżycowy żelazny topór wojenny. Weźmiemy to na sprzedaż, bo jest magiczny. Mikstura dodatkowej magii bierzemy, sprzedamy. Mikstura obfitej kondycji bierzemy, sprzedamy. Mikstura zwiększonej kondycji jak najbardziej bierzemy. Będzie droga. Lampa olewamy. I tam wszystko generalnie całą resztę olewamy. Tutaj pieniądze leżą, to już od razu je widzę, biorę. Powolna trucizna kondycji. Nie bierzemy, tanie. Raczej specjalnie wartości żadnej to nie ma. Więc można to śmiało olać. To jest jakieś wyjście na górę. <clears throat> Dwa chleby weźmiemy. Teraz będziemy żreć. Jak znajdziemy sobie jakieś bezpieczne miejsce. Jest kufer, który zaraz otworzymy. Żelazny hełm. Lipa. Miksturę weźmiemy. 4 wytrychy i 52 złota. No dobrze, troszkę się nałowiliśmy tutaj. Nie jest źle. Wychodzimy na górę. Gdzie jesteśmy?
A, już wiem, gdzie jesteśmy. <coughs> Sorki. Próbowaliśmy się tam dostać właśnie. Przed momentem. Ametyst bierzemy. Sporą wartość ma. Mikstura pomniejszej magii bierzemy. 4 wytrychy, znowu 65 zł. I srebrny pierścień z granatem. No super sprawa. Żaden ciężar, a sporo kosztuje. Także będzie co sprzedawać, jak wrócimy do Białej Grani. A wrócimy już pewnie niebawem, bo tutaj za bardzo to my już nie mamy co... Cyk. No, jesteśmy na zewnątrz. Patrzcie, jaka ładna zorza. Idziemy gdzieś na jakąś górę, żeby sobie ją pooglądać. Jaki bajer. Cudowna rzecz. Dobra. Ło. To tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Skyrim, która już niebawem. Tak w ogóle to zobaczymy, czy myśmy to zbadali do końca. Mapa świata. Tak, jest pokazana jako zbadane. <clears throat> Więc nic tu już specjalnie więcej nie znajdziemy. Ale wyjdziemy sobie jeszcze na górę, żeby tak fajnie zakończyć ten odcineczek i popodziwiać ładne widoczki. Pod warunkiem, że nas nic nie zaatakuje. Czemu ja to słyszę?
Co to było?
O shit, a to żem sobie zrobił.
Czeka cię śmierć!
Jeden nie żyje. Druga nie. O kurde. Jak on to zrobił, że to uniknął? Zajechaj, dziadu. No i dostaliśmy poziom. <clears throat> Ale podniesiemy sobie go następnym razem. Dobra, to tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną część. Już to mówiłem, dobra, nie będę się powtarzał. Dostał w stopę tutaj, widzę, strzałą. Zostawiam was przy bardzo ładnym widoczku zorzy, chociaż są zdecydowanie ładniejsze. Może w końcu kiedyś nam się uda trafić. Pewnie nam się uda, bo one są stosunkowo często. Cześć, trzymajcie się.